No i witam w nietypowym filmie, bo tym razem jest na komputerze. I zanim przejdę do samego tytułu, właśnie często drogą, znaczy często, no drogą pantoflową przychodziły do mnie prośby, żebym na komputerze nagrał. Tylko szkoda, że to drogą pantoflową jakąś taką okrężnie, a nie w komentarzach. No bo nie ukrywam, według YouTube'a wtedy będzie ten kanał żywy, a tak to co? Napiszecie mi przez, nie wiem, Messengera czy co, że a to tam weź zrób tak albo to tamto. Chociaż ja mam sławę gdzieś, róbcie jak chcecie. Ale dobra, będę wracał do filmu. Dlaczego materializm mnie satysfakcjonuje? No właśnie zauważyłem w swoim życiu i cudzych życiach, że bycie hedonistą wcale nie daje przyjemności takiej stałej, a wręcz przeciwnie, ją odbiera często. I taki dziwny moment właśnie życia ludzkiego, że jak się osiągnie te wszystkie pragnienia materialne, to tak tej satysfakcji nie ma. Hedonizm równa się materia jako cel. No to jest podstawowe założenie hedonizmu, tak? Przyjemność, materia, świat materialny to jest najwyższa, jedyna wartość dla takiego człowieka. Oczywiście dłuższe opisy można tam znaleźć na Wikipedii, czy też, nie wiem, w innych książkach chociażby. Arystotelesa teraz czytam, topiki i dowody sofistyczne. Ale tam jest mało o tym hedonizmie akurat napisane, ale no, hedonizm, tak, czyli materializm, taka żądza materii, materia jest jedyną wartością. I co dzieje się z ludźmi, gdy osiągną cel, tą materię, czyli powiedzmy samochód, grę, komputer. Właśnie pamiętam kiedyś w szkole, jak mi nauczyciel mówił, no ja to znam takich bogatych ludzi, nawet milionerów, znaczy może milionerów nie, ale no bogatych. I zapewnili tym swoim dzieciom samochód w wieku 18 lat, tam i to wcale nie najtańszy. Tam komputer zapewnili, po prostu wiele różnych rzeczy, jak telefon chociażby, wycieczki. I myślicie, że oni byli tacy radośni, tak eksplodowali dopaminą? Nie. Oni tacy smutni, tacy, tak jak to wcześniej, takie dziwne coś, że miała być radość, a odwrotnie. Antysatysfakcja. To jest co ciekawe wypełnienie też aksjomatu, jakim jest zachłanność ludzka. Bo nasz mózg się przyzwyczaja do takiej tam określonej ilości dopaminy, no i ten sam bodziec po x razach przestaje mieć swoją siłę. Trzeba więcej, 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 dołóż, dołóż, więcej. Jeden z elementów zachłanności, ale no właśnie, po osiągnięciu tamtego progu, który wcześniej miałem, tych wcześniejszych swoich tych pragnień, jest antysatysfakcja. Jakby nie to. Oczywiście pod warunkiem, że my się kierujemy tym.
Tym aksjomatem, to tak, to będziemy mieli niezadowolenie. To jest właśnie pole do popisu dla różnych spirytystów i no, ludzi duchowych, że tak to powiem. No i właśnie, co dzieje się z ludźmi, gdy osiągną cel? Nie mają celu, a co za tym idzie, są skazani na bezczynność. No właśnie, to jest jeden z powodów tego smutku. Bezczynność rodzi nihilizm, a nihilizm jest sprzeczny z sensem istnienia, który hedonista chce kontynuować. Jest też takie zjawisko w biologii apoptoza. O, tak, apoptoza. I to jest zaprogramowana śmierć komórki. Proceduralna, wyreżyserowana. Tak, śmierć. Bo wy myślicie, że śmierć to jest nie... Właśnie śmierć i smutek jest nieodłączny. I po zaspokojeniu celu przychodzi ten nihilizm, ta śmierć. Zrobiłeś wszystko, co możesz. Już twoje życie jest skończone, do widzenia. I to jest ten ból tych hedonistów. Ale dobra, bo już przeciągam. Podążana jest droga przebyta przez elektron. No właśnie, bo jak mamy energię elektryczną i te elektrony, wiadomo, migrują sobie tam z atomu na atom, z atomu na atom i przeskakują po obwodach, zasilają żarówkę. Nas nie obchodzi to, czy on jest tu, czy tu, czy tu, czy tu, czy tam. Tylko nas interesuje żarówka, która się świeci. I równie dobrze właśnie, bo ta gruba kreska to tam jest miejsce lokacji tych elektronów, a tutaj ta dłuższa, czyli ten plus, tak, to jest miejsce pozbawione elektronów, pełne kationów. No i te elektrony, one migrują im się chce migrować z tąd do tego plusa. I nieważne, czy ten plus będzie tu, czy też tu, czy tam. Mogę na to wbrew pozorom rozdzielić, czy to będzie nieefektywne i tak dalej. Ale jakbym wytworzył sztucznie jakieś takie właśnie miejsce nasycone elektronami i miejsce pozbawione tych elektronów swobodnych, to właśnie te elektrony by tak płynęły. I nas nie interesuje to, czy on jest tu, czy tu, czy nawet te źródło jest tu, czy tam. Nas interesuje żarówka. Nas interesuje to, żeby ta ciągłość elektronów była, żeby nam nie zniknęło. Nas interesuje ruch, jak się tu jest napisane. Interesuje nas właściwość elektronu do ruchu, a nie jego lokacja. Mamy gdzieś, czy on tu, czy tu. Dlatego to jest tu, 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 tu wstawiane tych elektronów. No i można dojść do wniosku właśnie. O, tutaj właśnie możemy droga, czyli właściwość, tak? Droga jest celem sama w sobie. I rodzi się pytanie, dlaczego w trakcie stanu realizacji myśli nie przestajemy go realizować, skoro cel jest osiągnięty? No właśnie. Cel osiągnięty, a nie ma tej apoptozy? Co jest? Tak to jest. Cel jest funkcją, która rozciąga się w czasie. Jednostkowy zanik funkcji powoduje odstąpienie od drogi albo od funkcji. Tak, czyli no, wcześniej wspomniane, pragnienie się rodzi właśnie. Bo przecież my cele sobie stawiamy przez różne pragnienia, o których nie wspomniałem wcześniej.
Ale tak, nam zależy na pragnieniach. My przez pragnienie tworzymy sobie cele i przez te cele powodujemy akcję, która te cele zaspokaja. No i tutaj kolejny powód, dlaczego nie osiągamy tego zaspokojenia, tego nihilizmu, tego stanu pustki. Fałszywy cel, czyli materia, jest przyczyną istnienia drogi. Aby funkcja zanikła, musi zniknąć materia. Właśnie materia to jest taki haczyk, przynęta na haczyk nabita, na którą się ryby nabijają. Przynęta sama sobie z siebie nic nie robi, to jest tylko pośrednik do złapania ryby, a nie cel. To jest, znaczy nasz cel to nie jest ryby, tak, ale nasz cel nie. To jest tylko jakiś tam pośrednik. My chcemy akcji, akcji nabicia się na ten haczyk. Bo po to jest właśnie ta przynęta, żeby się nabiła ryba. Gdyby się nabijała bez przynęty, to by się nabijała, byśmy nie stosowali tej przynęty. A jednak nie. Właśnie jeden z powodów, która zapobiega anihilacji, to jest ta przynęta. Właśnie skoro mamy cel, na przykład komputer, samochód, telewizor, telefon, to każdy ma z nas pragnienia. I dopóki ten internet i komputer jest, to my mamy w ogóle po co pracować, po co żyć, po co w ogóle, no nie wiem, istnieć, <laughs> paradoksalnie. Wiem, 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 wyolbrzymiam, spłycam, jak to tak, nie wolno. No i tutaj jest przykład. Jak znikną pieniądze, przestaniemy pracować dla pieniędzy. No bo jak nie ma pieniędzy, to nie po co? Właśnie materia jest warunkiem zaistnienia akcji. To akcja jest celem, nie materia, tylko akcja. Tu wszystko chodzi o akcję. A skoro tak, to dojdziemy do wniosku, że no właśnie, aksjomat sensu istnienia to praca. No i przykłady. Rower jest, aby jeździł, komputer, aby obliczał. No tak, to jest maszyna obliczająca. Żeby sobie stał, to by go... Nie kupujemy komputera, tylko żeby liczył, żeby tak jak teraz nagrywa film przez obliczenia. Pieniądze, aby były wymieniane. Właśnie, bo pieniądze to jest papier. To jest... Znaczy, no niby jeszcze jest tam bilion, czyli monety, ale no właśnie ten papier, że wartość pieniądza jest wartością cudzą. I ich funkcja to jest upłynnianie obrotu wymiany, że tak to powiem. Czyli ich akcją jest wymiana tak naprawdę, ułatwianie wymiany. Taka troszeczkę no ciężko namacalna, bo rower jeździ. Tutaj nawet na obrazku jest rowerek. Tymczasem pieniądze no niby nic nie robi, a jednak robi. I właśnie dlatego by jakby pokazać wam 1000 złotych, milion złotych. O, ta wielkie oczy, fajnie, daj mi. A dlaczego daj mi? No bo ja sobie kupię coś przez to. Przecież pieniądz sam sobie, tak jak mówiłem, to jest kupa papieru. Jakbym wam dał tyle samo papieru. To by, ale jak pieniądze, to sobie nakupię gier, komputerów i tak dalej.
No i jest też druga zasada termodynamiki, czyli żeby obniżać temperaturę, trzeba pracować, pracę wytwarzać, jak to powiem, bo praca obniża temperaturę. No a wszechświat dąży do wychłodzenia. Wszechświat się rozszerza, bo chce się wychłodzić. I co jest ciekawe, ale wielkie wychłodzenie to jest jeden z scenariuszy końca świata, znaczy wszechświata. Kolejnym jest wielkie rozdarcie, kolejnym jest wielki kolaps. Ale najbardziej prawdopodobnie jest wielkie wychłodzenie i właśnie niby tutaj sensem istnienia nie jest praca, ale jeżeli ta praca zaniknie, tak naprawdę nie wszechświat zaniknie. Tak ontologicznie. To jest właśnie ciekawe. No i dobry przykład, jeden z powodów nagrania tego filmu, znaczy nie, no żartuję, ale jeden z przykładów. Zasadę tę reprezentują Sebiksny, czyli po naszemu taka młodzież, taka w okresie gimnazjalnym, chociaż gimnazja już skasowaną. Takie dzieciaczki, co to nie mają co z życiem robić. Kręcąc się bez miejsca docelowego, o tutaj zapomniałem, tak to jest pisać, nie sprawdzać, bo ruch jest celem, a nie sprecyzowane miejsce. Właśnie to jest aż paradoksalne dla nich. Oni jeżdżą byleby jeździć. Ja pamiętam, jak kiedyś byłem na wsi, to była taka grupa dzieciaków właśnie takich 15-16 lat i potrafili 5 razy tą samą drogą w te we w te jeździć, byleby jeździć. Bo nie mają gdzieś miejsca do miejsca, nie powiedzą, że a, jedziemy pozwiedzać, tu jedziemy do, no nie wiem, urzędu miasta tam, czy na lody. Nie, my to w te, we w te, w te, we w te, w te, we w te, jeździć, byleby jeździć, byleby wheelie robić. To jest ich cel. Wheelie i jeżdżenie. Nie jakieś tam miejsce. To jest, pamiętam nonsensopedię, która mówi, że no, Dresswagen tam efektem ubocznym jest transport. No to dobrze widać, bo te dzieciaczki to oni mają redukcyjne biegi powrzucone. To nie są jacyś wyczynowcy, którzy jeżdżą z prędkościami wielkimi albo nie wiem, w jakimś celu. Nie, oni po prostu redukcję, żeby jak tak wolniej jechać, żeby wheelie robić tak przy okazji. To jest ich najważniejszy cel jeżdżenia rowerem. Wheelie. Zresztą tutaj widać na obrazku wheelie. I to właśnie pokazuje, że no, praca, akcja, a to jest takim najważniejszym atrybutem i motorem sprawczym takiej ciągłości przyczynowo-skutkowej. No i cóż, 12 minut nagrywania. Jako tak przybliżyłem moją myśl. Oczywiście ja wiem, że będą zaraz zastrzeżenia, co ty gadasz, jak to...
Aksjomat sensu istnienia to praca, przecież są rzeczy, co bez pracy istnieją jak kamienie. To co ty się wyrażasz, głupi jesteś. Ale ja tu mówiłem o, można powiedzieć, antropocentrycznej perspektywie, a nie o perspektywie materii. To też trzeba na to zwrócić uwagę. Ja o ludziach mówiłem, a nie o kamieniach. No bo kamień to kamień, to jest właśnie kamień, mogę go kopnąć, mogę go, nie wiem, rzucić, ale to jest kamień. To ja jestem tym takim właśnie dziwną anomalią tego świata, a nie kamień. Ale dobrze, przybliżyłem swoją myśl. Znalazłem powód, dlaczego ludzie takiej apoptozy istnienia przez zaspokojenie potrzeb doznają. Mam nadzieję, że przybliżyłem coś trochę. Do widzenia.